Wi!
Hej, z tej strony Dyku i kontynuuję przygody w Cyberpunku. Mamy podążać za Jackiem. Coś czuję, że sterowanie, czułość myszki mam za mocną jeszcze. Tylko nie wiem, czy to ma wpływ u nas w grze, jak to przedstawiam.
Klientka nazywa się Sandra Dorset. Jej biomonitor zniknął z radaru parę godzin temu. Chyba ją porwali. Możliwe, że już nie żyje. Nie wiadomo, czy zdążyliście.
Czy zdążyliśmy, Bak? Nawet tylko na słuchawce jesteś częścią tej drużyny.
Drużyny. Urocze.
Może postaraj się być chociaż miła.
Jak chcieliście kogoś miłego, to trzeba było zadzwonić na telefon zaufania.
Nie wiem, jakoś dalej mam wrażenie, że
Lokal dwanaście trzydzieści siedem. Dziewczyna powinna być w środku, ale nie mam odczytu z jej biomonitora. Nie wiadomo, czy jeszcze żyje. Mam nadzieję, że nie jest za późno. Spróbuj zhakować drzwi. Możesz je obejść sama?
czy możemy zhakować drzwi, a jak to się robi? Hakowanko, otwórz i klikniemy F.
Dyskretnie.
Unik, skradanie, okej, dyskretnie mamy iść.
Wi, to ona? Spóźniliśmy się?
Sandra Dorset jest objęta immunitetem korporacyjnym drugiego stopnia. To najwyższa półka. Ta tutaj ma czarnorynkowe podróbki Zeta Techu. Taniej załatwiane na lewo. To nie ona. Szukamy dalej.
Ciekaw jestem, ile osób podniosło te drzazgi, które tutaj były. Ale nie podoba mi się czułość.
Wi, przed nami, uważaj. Załatw go po cichu.
Skradanko.
Nie nerwowo, bo nas zobaczą.
I Coś takiego, ok.
Niezła robota. Sam bym tego lepiej nie zrobił.
Ale poczekaj, poczekaj, bo jak tu czas gdzieś znajdziemy, to my już tutaj nie wrócimy po nie.
Ile mamy?
Uważajcie! Nadchodzi kolejna dostawa ciał, zbliżają się.
Pieprzeni kosiarze.
I muzyka jest za głośno. Dźwięk, głośność muzyki damy na jakieś czterdzieści pięć na początek.
No jest jeszcze ta
Wi, uważaj, idą.
Na nią potrzebujemy.
Poczekaj na okazję i zdejmuj ich jednego po drugim.
Ma dobry, drogi chrom.
I to nie ma wpływu. Ja tutaj ściszam muzykę, a ona dalej dudni.
Dojadę cię! Wi, celuj w głowę, dasz radę!
Jakim cudem strzał?
Chwilę, przeładuję.
Zanim pójdziecie dalej, wyczyśćcie teren kosiarzy. Nie chcecie dostać kuli w plecy albo wyprowadzać stąd dziewczyny pod ostrzałem.
Racja.
Na tyle cię stać?
Jebać sukę!
Nie ma miękkiej gry, Wi!
Że tam jesteś! Idziesz, frajerko, do śmieci!
Jeden strzał i leży. Dojechać ją!
Dobre to było! Strzelaj, Wi!
I teraz jeszcze mamy tutaj, dobra, i jeden tam. O ty!
Ostrożnie, Wi, dostałaś!
Patera!
Hej, Wi! Głowa nisko!
Jeden strzał i leży.
Zaraz się skończy rumakowanie!
Ale dziwny ten celownik jest, ciężko przycelować.
Kryj się! Pierdolcie się! Pięknie!
Zaklepuję wszczepy!
O, pokonałeś go, dobra.
Dalej, cabrones! Dalej!
Sposobem ją!
No słyszę!
Chingada madre!
Jeden strzał i leży.
Coś tu było?
Wi, celuj w głowę, dasz radę! Ty wiesz, z kim zadzierasz?
A, wziął.
Jak ja nienawidzę tego tchórzliwego frajerstwa!
Kurwa! Pierdolcie się!
Nie bądź...
I to ja rozumiem!
Nie wiem, jakim to zastrzał głowę.
Zaczyna nam brakować opcji. Bak, masz plany budynku? Widzisz tam coś?
Pokój jest połączony z balkonem. Okno po twojej lewej. Daj mi sekundę na odblokowanie go.
Cabrones! Wi, ostrzelaj go z balkonu! Jak odwrócisz jego uwagę, wejdę do środka.
Otwieram też drzwi do jego pokoju.
Kup się!
Uważajcie na siebie.
I po co mi jakieś balkony?
Brak ruchu na sensorach. Hmm, wygląda na to, że jest czysto.
A co z dziewczyną?
Szukajcie. Musi gdzieś tam być.
Poczekaj, poczekaj, bo ja najpierw muszę to zlutować wszystko. <laughs> Choć nie wiem, czy my to odzyskamy, czy nie. No ale zawsze jakaś amunicja, broń, coś się nam stąd może przydać. Coś tu się na chwilę pokazało. A, radyjko odpaliliśmy. <laughs> Fajne takie rzeczy. Małe, ale nawet mogą trochę cieszyć. Dobra, tu jest jego pokój. O ty panie, co on tu miał za giwerę? Ale nie chcę jego giwerki. Tu był ten... Nie, tu jakiś balkon, czy co to jest? A, to tylko możemy na chwilę tylko przenieść. Dobra. A tu jeszcze mamy jedno pomieszczenie do sprawdzenia. Paczka kart. Ciekawe, do czego to nam będzie potrzebne. A, i tu było takie przejście w razie co. No ale grafika robi robotę w tej grze.
A, to jest to. O, proszę. A, jakaś kolejna drzazga. Co my tu mamy? Drzazgami gdzieś tam później się zajmiemy. Ja na początek chcę sprawdzić te pomieszczenie.
Ja pierdolę.
Jeba...
To ona. Mamy ją.
Zdążyliśmy? Jest cała?
Zaraz sprawdzimy.
Podepnij się do jej biomonitora. Sprawdzimy, co z nią.
Źle to wygląda. Bardzo źle.
Trzymają je jedno na drugim, jak kurwa mięso.
Nie będzie tego pamiętać. Zostanie jej najwyżej skaza w podświadomości.
Słyszałam o tym. Ludzie dostają ataków paniki i nie wiedzą dlaczego. Na przykład na widok lodowatej wody. Nagle zaczynają się trząść.
Odpal jej biomonitor. Musimy sprawdzić, w jakim jest stanie.
Wpinam się. Sandra Dorset, I D pięć siedem zero cztery cztery dwa. Platynowy pakiet Trauma Team.
Platynowy? To czemu trauma po nią nie przyleciała?
Musieli jakoś zablokować sygnał. Zhakowali jej biomonitor, podmienili firmware albo wpuścili wirusa.
Bach, poczekaj, ona leży goła w wannie pełnej lodu. To musiało być coś prostego, bez skomplikowanego techu.
Coś, czego każdy może użyć. Mam pomysł. Sprawdź jej gniazdo neuralne. W środku może być drzazga blokująca sygnał z biomonitora.
Czy to bezpieczne? Może po prostu ją wynieśmy.
Musisz sprawdzić biomonitor. Jeżeli zablokowali odczyt, a dziewczyna ma krwotok wewnętrzny, to ugotujesz ją na dobre.
Jest chip. Usuwam.
A biomonitor? Coś się zmieniło?
Witaj, Sandro. Jeśli jesteś przytomna, przyjmij pozycję boczną ustaloną. Oczekiwany czas do przybycia ambulansu to sto osiemdziesiąt sekund.
Trauma jest w drodze. Będą tu za jakieś trzy minuty.
Twój pakiet premium pokrywa dziewięćdziesiąt procent kosztów przewidzianych zabiegów.
Pobresita. Zabierzmy ją z tej wanny.
Jackie gotowy? Bądź czujny. Osłaniaj mnie.
Zwarty i gotowy. Rób swoje.
Kurwa, niedobrze.
Wypłaszczaj ją!
Wi, co tam się dzieje?
Jackie, zastrzyk! Ja pierdolę!
Łapczyka!
Chyba... Chyba zadziałało.
Wynieś ją. Tylko ostrożnie.
I mamy uratować Sandrę, więc ją wynieśmy.
Weź ją na taras. Szybko.
Ale ostrożnie mamy to zrobić, więc jest,
Pozostań na miejscu! Wykonuj polecenia!
jest i trauma team.
Odłóż pacjentkę na ziemię!
I okej, mamy F.
Pięć kroków do tyłu! T T sto trzydzieści trzy do centrali. Potwierdzam zabezpieczenie pacjentki N C pięć siedem zero cztery cztery dwa. Trwa podawanie stymulantów. Dopamina siedemdziesiąt miligramów, noradrenalina sto dziesięć miligramów, fibryna osiemset miligramów.
I sobie trauma team poleciała.
Zmywajmy się stąd. Winda i prosto do garażu.
Dobra robota. Ja też znikam, widzimy się później.
Słuchaj, Sika. Sprawę mam jeszcze, bo ten... Chciałem pożyczyć twoją furę.
Mhm.
No, na randkę z Misty. Przecież nie pojedziemy metrem. Jak ja będę wyglądał?
Pożyczę ci, ale nie przyzwyczajaj się do niego.
Dzięki. Ratujesz mi dupę. To co? Odwiozę cię do domu.
Niech będzie. I tak jestem zmęczona.
A właśnie. Przedzwoń do Wakako. Daj jej znać, że robota wykonana.
Korzystanie z telefonu. Przytrzymajmy T i Wakako.
Wi, i jak zadanie? Czy klientka jest cała i zdrowa?
Oczywiście, że jest cała i zdrowa. Tak jak się umawialiśmy.
Znakomicie. Wypłata będzie czekać u mnie. Możesz ją odebrać nawet zaraz. Ale wydaje mi się, że będziesz chciała raczej wrócić do domu. Watson zostaje otoczony kordonem policyjnym. Jeżeli chcesz zdążyć przed blokadą, musisz się pośpieszyć.
Dzięki za informację. Do zobaczenia.
O, reputacja kolejne dwa punkty. Fajnie. Szybko się ją zdobywa.
Podobno Watson zostaje objęty kwarantanną N C P D. Jeżeli chcemy spać dzisiaj w domu, musimy się streszczać.
To lecimy. Szybko, ja prowadzę.
No jak chcesz prowadzić, to prowadź. Coś tu mamy? Nic, to chyba nie znajdziemy. No to jedziemy gdzieś dalej.
Lubię Night City.
Miasto jak miasto, tylko duże.
Nie, Chica. To nie jest zwykłe miasto. Morgan Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher. To miasto rodzi wielkich ludzi. Może skoczymy jeszcze na coś do jedzenia? Zgłodniałem.
Jackie, zamykają Watson, pamiętasz?
A, no. Szkoda. Czy mi się wydaje? Nie wydaje mi się. Jedzie za nami furgonetka. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Kosiarze! Pendejos!
Jedź, Jackie!
Strzelaj!
Strzelam, strzelam.
To nie szarta!
Tylko ja muszę tą celność, znaczy czułość myszki zmienić.
Trzymaj się, Wi!
Ja pierdzielę!
Przepraszam!
O!
Mam ich. Wi, celuj w kierowcę. Pierda!
Przeładujmy i automatyczne schowanie.
Ech. Strasznie porysowałem ci wóz. Przepraszam.
Ogarniemy to później. Teraz wracajmy do domu.
Rzeczywiście, rozstawiają się.
O kurde, mechy nawet.
Watson zostaje zamknięte. Niezbędne środki bezpieczeństwa.
Pani oficer, jak dobrze, że na panią trafiliśmy.
A co we mnie jest takiego wyjątkowego?
Dobre serce. A tylko ktoś o dobrym sercu zrozumie, jak bardzo chcę wrócić po całym dniu do mojej dziewczyny.
Dziewczyny?
Uhu. Jak nie wrócę, będzie się martwić. Ja jestem dobry chłopak. Ona o tym wie i czeka.
Mhm. Szkoda.
Proszę na niego spojrzeć. To dobry chłopak.
Wpuść ich, a potem już nikogo. Jedźcie.
Miłego wieczoru, pani oficer.
Gładko poszło.
Potrafisz być miły, kiedy chcesz.
Ja zawsze jestem miły.
Zawsze.
Zawsze.
Szybciej, szybciej!
Berga. Patrz, Wi. Dzieje się.
Kurwa, są tutaj! Strzelać!
To nie wygląda jak zwykła interwencja.
Bo to nie jest zwykła policja, Chica. To tygrysy z MaxTaku. Dzwonią po nich tylko jak robi się naprawdę grubo. Hmm. Tygrysy się nie pierdolą. I po sprawie. Biedni skurwiele. Ale sami są sobie winni.
Mimo wszystko się przejdziemy, zobaczyć miasto. A jak wygląda z tymi wszystkimi efektami, jak to wszystko działa.
Mamy to. Prawie jesteśmy u ciebie.
A ty? Nie wrócisz chyba teraz do Heywood.
Spokojnie, Wi. Wypuszczą mnie.
Na pewno.
Na pewno. Będę dla nich miły. To co? Słodkich snów.
Pozdrów Misty.
Dzięki. Adios.
I co my tu mamy? Nowy poziom doświadczenia, jeden punkt atrybutu.
mister Staff. Każdej nocy. Całą noc. Nie czekaj. Ulepsz się już teraz. Gniew. Szał. Rzeź.
Dobry wieczór, Night City! Moimi gośćmi są przewodniczący kongregacji Kościoła
Bug.
Zapomniałam. Znajoma netranerka ma coś, co może ci się przydać.
także zmora działu P R Arasaka i wielebny Colver.
Wysyłam ci namiary na nią.
Szczęść Bogu naszemu w niebiosach i na ziemi.
Zadanie T-Bug jest dla ścieżki Netrunnera, ale my raczej nie będziemy iść w Netrunner.
A nasz drugi gość to Karina Lee, piękna gospodyni programu Chipin, poświęconemu tematyce cyberwszczepów. Jak leci, kochanie, w porządku?
A póki chcą się dostać do swojego mieszkania.
Nie narzekam, Ziggy. Dzięki za zaproszenie. Chcę porozmawiać.
Co my tu mamy? Jakieś rzeczy.
Brama znowu się popsuła. Trzeci raz.
Przypomnijmy naszym drogim widzom, co to właściwie takiego.
Płaciliśmy już za naprawę. Chyba próbują na nas przyrobić.
Karina, mogłabyś nam wyjaśnić?
Nie to.
Porozmawiam sobie z dozorcą.
I to jest nasze lokum. Moda w Night City zmienia się tak szybko, że tylko ty możesz za nią nadążyć. Skomponuj gotowe zestawy ubrań w garderobie i od ręki zmieniaj swój wygląd, gdzie jesteś.
Głupi jesteś.
Co my tu mamy? Jakieś rzeczy do wzięcia. I co nam daje lustro? O! Wygląd zawsze można zmienić. Fajnie. To ja będę mógł się pobawić tutaj w wolnej chwili. Prysznic można wziąć. To są takie rzeczy, które nie wpływają jakoś mocno na gameplay, ale dodają takiej imersji, więc jednym może się to podobać, a inni powiedzą, że mogli się skupić na innych rzeczach w tej grze. A gdzie jest garderoba? Albo jak to otworzyć? Jest, otwórz. Co my tu mamy? Schowek, bezpieczny pojemnik na ekwipunek, dostępny w kryjówkach i pojazdach. I mamy dostęp do niego z każdego miejsca. Otwórzmy schowek i jak to wygląda.
A moment, bo ja coś schowałem, bo to jest na magazynie. Okej, ja to w wolnej chwili porobię. Ja to na razie tak sprawdzam, jak to wygląda. I co my w ogóle mamy z tych broni i tak dalej. I... A tu mamy garderobę, o. Ups, nie przeczytałem, co tam pisze. I jakieś spodnie możemy sobie ubrać. Dobra, na razie zróbmy coś takiego. O, eurodolce nawet są. Ja jeszcze chciałem zobaczyć, czy nam to ubrało, czy jak to wygląda. Szafa. Możesz zmieniać swój wygląd, aktywując zestawy ubrań w garderobie. Czyli mając to w garderobie, to możemy nagle mieć ten wygląd. A, tak to działa. I jeszcze mamy jakiś komputerek, mamy wiadomości, ok, sieć. Escape'em lubię jakoś cofać i mam właśnie takie przyzwyczajenie, że niestety, ale parę razy można się włączyć menu. A tymczasem możemy pójść spać. Akt pierwszy. Kurczę, jakby jakiś robot się budził.
Buenos dias, seniora V. Przeszkadzam? Wyspałaś się?
Chyba oberwałam jakimś neurowirusem na ostatniej robocie. Pewnie wtedy, kiedy podpięłam się pod biomonitor klientki. Głowa mi pęka. Muszę jechać do Reapera, niech to sprawdzi.
Pojedziemy razem. Przywiozłem twoją furę. Czekam na dole.
No to chwilę poczekać, bo ja bym chciał skorzystać ze schowka czy coś.
Czy nie mogę skorzystać ze schowka? Nie, mogę. Więc ja się na spokojnie uzbroję, pokombinuję z ustawieniami myszki i zobaczymy się w kolejnym odcinku. A tymczasem grał z wami Dyku. Zostawcie łapkę w górę, dajcie lajka, zostawcie subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Hej, hej, z tej strony Dyku. I witamy w Night City w ciągu dnia.